Siemanko, co jakiś czas pytacie mnie, czy używam Kingbolena dalej. Tak, używam. Czy działa? Działa. Czy są update'y? Tak, są, nawet jakiś się pobiera. Podłączam głowicę, pokażę wam, jak to wszystko zadziała na Golfiku 7. Więc jak widać, wszystko działa, błędów brak. I tak, tutaj ostatnio robiłem adaptację DQ200. Jakoś inne testery, które posiadałem na tamten czas, nie chciały tego zrobić. I tu jest taka jedna opcja. Tu jest taka jedna opcja, że można się połączyć z licznikiem. O, jak widać, jest jakaś aktualizacja. Dobra, pobiorę aktualizację i zobaczymy, czy ta opcja w ogóle zadziała. I tutaj mam taki licznik do Skody Octavii 1, który ma przebiegu 178 481 i zobaczymy, czy da się ten przebieg tutaj zmienić. Dobra, aktualizacja pobrana. I tutaj w tym testerze jest taka opcja Odometer Reset. I niestety nie mam jak jej przetestować, bo mam tylko taki licznik ze starej Skody Octavii. I akurat z tego co wiem, nie ma go tutaj w spisie. I tutaj niestety go nie ma, chyba że jest gdzieś tutaj po jakimś Volkswagenie. Nie, nie ma. Zaraz zobaczymy jeszcze. Bo to jest chyba taki sam licznik jak w Golfie. Na tych samych podzespołach. No także po prostu no, na dzień dzisiejszy nie pokażę wam, czy to działa, ale powiem wam tak, że ostatnio ładnie zrobił adaptację DQ200, czyli Gen 1. Tak jak mówiłem.
Też tutaj robiłem w Insignii dwójeczce, cofałem klocki z tyłu, znaczy klocki, zaciski. Też to działało. Jest tu jakiś update? Nie ma. Dobra, więc jeżeli chcecie kupić taki tester, to pod moim filmem będą linki i na hasło marewel macie zniżkę, macie discounta. No, więc tak jak mówiłem, tester cały czas w życiu, cały czas działa i naprawdę jest pomocny. Pozdro i do następnego.